Witajcie agenci, z tej strony mister Onlline. Jak pewnie wiecie bądź nie wiecie, wrócił do nas sezon na owieczki i pasterzy. Co mam przez to na myśli? Możemy znowu bawić się w pomaganie swoim komratom, agentom podczas misji i zdobywać przy okazji za to trochę expa i nagrody. Tym razem niestety albo stety możemy zdobyć ponownie. Ja niestety ostatnio przegapiłem na ostatnim takowym evencie nazwaną A R-kę, która wam się przyda do oczywiście do robienia fachowości, ale też zarazem przyda wam się jako naprawdę dobry sprzęt, bo jednak nie ma co ukrywać, perfekcyjny killer, czyli to jest właśnie ta A R-ka opiekun, jest naprawdę silna, bo daje wam aż dziewięćdziesiąt procent obrażeń od krytyka po udanym killu. Więc w tym momencie warto sobie w tym tygodniu siąść i porobić kilka tych projektów pasterza. I o co teraz chodzi? Jak działa pasterz? Pasterz działa w bardzo prosty sposób. Mamy coś takiego jak model S H D. Jesteśmy albo pasterzem, albo owieczką. Ja tak na to mówię, nie mam tutaj takiej nazwy, więc będę się posiłkował tymi nazwami. Pasterz to jest osoba, która pomaga. I musimy zebrać piętnaście takich okejek, żeby osiągnąć rangę pasterza zero jeden, czyli pierwszą rangę. Przez co też dostaniemy wtedy dopiero nagrody. Więc musicie piętnaście razy zostać zaaprobatowani przez osobę, której pomagacie. Jak dostać aprobatę? Musicie dostawać wystarczającą ilość expa. Jak pomagać? Musicie wejść w, właśnie tak jak mówiłem, w S H D i utrzymać sobie status w gotowości. I sobie wybierać, czy chcecie być shepherdami dla znajomych i klanu, czy dla nikogo, czy w ogóle blokować, czy dla wszystkich. Ja polecam dla wszystkich, ze względu na to, że w tym tygodniu myślę, że będzie bardzo dużo wezwań tylko po to, żebyśmy jako społeczność sobie pomagali i żebyśmy mogli zdobyć tą nazwaną A R-kę. No, ja mówię, nie ury-, dupy nie urywa, ale przyda się no, do, do, do fachowości albo może do jakiegoś konkretnego buildu za jakiś czas, jak mi na przykład, y, wpadnie pod prysznicem jakaś myśl.
Heads up, Agent. I'm seeing multiple enemy guards by the northeastern gate.
E, jak widzicie na załączonym klipie byłem właśnie podczas takiej misji i mogłem dost-, i wyskoczyła informacja, że mogę otrzymać, e, w tym momencie poparcie. Jeżeli dostanę takie poparcie, mój poziom okejek wzrośnie o jeden. Tam jest wystarczająca ilość expa, nie musicie kończyć misji czy coś. Najlepiej jest na przykład biegać po aktywnościach sobie nawet na heroicznym poziomie trudności po otwartym świecie i tak naprawdę jesteście w stanie naprawdę w fajnym tempie nabijać te expy do pasterza.
A teraz ja jako osoba zwracam się do was jako społeczności, żebyśmy w tym tygodniu nie robili solówek, czy na przykład misji, czy nie wiem, czy po prostu jakiejś aktywności, tylko faktycznie jak wejdziemy sobie do gry, poszli na takiego heroika i na przykład wy już macie pasterza, albo ktoś nie ma, to zróbcie coś takiego, że wejdziecie, macie takiego heroika, nie? Odpalamy takiego heroika i w tym momencie wysyłamy prośbę o wsparcie. Gdzie to jest? Tutaj. O, faktycznie mi będzie, pro-, będzie wsparcie potrzebne. E? Musiał siąść na minigana. Miejmy nadzieję, że ludzie podołączają, bo liczę na to, że to szybko zostanie wzięte pod uwagę, że każdy chce jednak pozdobywać te itemy nazwane. No i tam jest dziesięć komponentów egzotycznych, więc też nie ma na co wydziwiać. Przydadzą się zawsze. Ja widzicie, już jeden agent do mnie dołączył. Czekamy, aż wszystkie sloty się zapchają i można lecieć. I w tym momencie widzimy się, jak będę mógł już w koledze udzielić poparcia. Bardzo podobają mi się te interakcje, ale to jest ten strój ładny. O, dobra, lecimy z nim. Pamiętajcie też o tym, aby jak już jedna osoba dołączy, cały czas spamować prośbę o wsparcie, żeby były zajęte cztery sloty. Mimo wszystko zawsze przez to mamy maksymalizację możliwości nabijania pasterza. Jak widzicie, dostałem możliwość docenienia poparcia i w tym momencie już poparłem jednego agenta. Niestety ni-, zniknęło mi to, więc pamiętajcie o tym, że zawsze macie ewentualnego uda tutaj w społeczności i macie tutaj opcję poparcia. Ponownie mogę już poprzeć agenta. Mam nadzieję, że go poparłem, a nie położyłem się na ziemię, bo to trochę długo trwa. Wolę się upewnić. Co jest? A, orzełek. Ej, bo was... Wasza owieczka leży, ludzie, pomóżcie. I ponownie mogę poprzeć agenta.
The bridge is back under our control. Well done.
A więc tak to wygląda, moi drodzy agenci. I od dzisiaj macie tydzień na to. Także zabierajcie swoje laski, zabierajcie swoje owieczki i życzę wam powodzenia.
Trzymajcie się, do usłyszenia do następnego. Heju, cześć.